Jeszcze kilka kwadransów temu, tam wchodząc po schodach, yy, wydawało mi się, patrząc na te piękne togi towarzyszących im profesorów, rektorów, i ja również w kostiumie, który dopiero co mi nałożono, więc nie zdążyłem się z nim jeszcze oswoić i przysięgam, że się nie oswoję. To wydawało mi się, że biorę udział w jakimś filmie kostiumowym i to gdzie nie gram roli głównej, broń Boże, tylko jestem świadkiem jakiejś pięknej uroczystości. A gdy ten cudowny chór zaczął śpiewać w rytmie naprawdę mazurka, bo to jest mazurek Dąbrowskiego, to wydawało mi się, że są realizowane marzenia mojej młodości. Już szybko wszedłem w inną rolę i że spełniło się to, o czym marzyłem do momentu, kiedy już zrozumiałem, że nigdy nie zrealizuję, mianowicie być mistrzem olimpijskim. Pomyślałem sobie, o właśnie jestem i grają mi hymn. <laughs> A z tymi marzeniami to jak to zwykle, jak człowiek jest niewierny, to nic z tego w życiu i osobistym, i, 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 i w karierze nie wychodzi, bo ja byłem pewien, że będę mistrzem olimpijskim, kiedy usłyszałem po raz pierwszy pięć mazurków Dąbrowskiego w pięćdziesiątym trzecim roku na Mistrzostwach Europy w boksie w Warszawie, na Podlasiu, na słuchawkach radio i pięć razy nasi wielcy bokserzy, z których już chyba nikt nie żyje. Ostatni umarł we wrześniu mój wielki przyjaciel Leszek Drogosz. To ja wtedy, mając lat osiem, powiedziałem, to dzięki mnie Polacy będą słuchali Mazurka Dąbrowskiego. Ja jako bokser, potem było ja jako biegacz, potem ja jako szermierz, ja jako kawalerzysta. No i tak z kwiatka na kwiatek. Więc jak się jest niewiernym, to się do mistrzostwa nie dochodzi. I w końcu zostało mi cóż, no, udawanie w najpiękniejszym tego słowa znaczeniu, znaczy chowanie się za postacie. A teraz już się nie mam za co schować, powiedziałem, wykorzystując, że przez chwilę jestem w roli prawdziwej, aż mi się wierzyć nie chce, doktora honoris causa, więc postaram się nie przedłużać tego momentu, żeby nie zanudzić i boję się, że wypadnę z roli, do której jeszcze nie przywykłem. Chciałbym jeszcze tylko powiedzieć, że w tym miejscu Gdzie tylu przyjaciół moich było przede mną doktorem honoris causa, a między innymi Adam Hanuszkiewicz, któremu dedykowałem moją pracę magisterską, magisterium zdobyłem w okolicznościach szczególnych dwa lata temu. Cieszę się, pracę magisterską zadedykowałem mojemu dyrektorowi, mistrzowi i przyjacielowi Adamowi Hanuszkiewiczowi, ponieważ dotyczyła ona e, jak grać, być może tytuł, ale przeczytam. <laughs> Granie w teatrze i filmie wierszem na przykładzie klasyki polskiej w oparciu o pół wieku moich aktorskich doświadczeń. I ja bardzo cieszę się, że wśród tak licznego grona wspaniałych gości i grona moich przyjaciół jest również Krzysztof Jasiński, który w ostatniej roli wyreżyserował je w roli Cześnika w Zemście, tym razem w Teatrze Polskim w Warszawie, i z Zemstą będziemy w Opolu siódmego kwietnia <laughs> na pokazie właśnie festiwalu Polskiej Klasyki, zdaje się, to się tak nazywa ten festiwal. Krzysztof jest tu nieprzypadkowo, ponieważ łączą nas podobne gusty teatralne. Zresztą nie tylko teatralne, Krzysiu, prawda, filmowe również. I uważam, że po odejściu, a mam nadzieję, że gdzieś patrzy na nas z góry mój ojciec teatralny, Adam Hanuszkiewicz i moi rodzice prawdziwi, mam nadzieję, to uważam, że Krzysztof od czasu spotkania Adama Hanuszkiewicza nie spotkałem reżysera polskiego i nie tylko polskiego o takiej wyobraźni teatralnej i takim talencie.